Dobry, z tej strony Nadia. Nie mogę za długo ym, odrobić filmików, mogę jedynie troszeczkę. Dobra, chciałam się tylko z wami przywitać, na następny odcinek troszeczkę dłuższy zrobię. Nie wiem dlaczego tak mogę, ale dobra, muszę kończyć zaraz. Mogę tylko siedem minut pięćdziesiąt siedem sekund yy, kamerować niestety. Ale zobaczymy jak tam w moim pokoiku. Jak się skończy teraz ten odcinek, to proszę, jak nie będzie pożegnania, to proszę mi nie dawać nie łapek w górę. O, mam pięćdziesiąt trzy lewe, dobra. Y, może być jeszcze. Dobra, jak nie będzie, no, no zresztą minutę będę tylko nagrywała, to jeszcze troszeczkę potrwa. Ym, albo dwie minutki. No, może dwie minutki, no bo to wtedy będzie troszeczkę lepiej, no bo wtedy nie będziecie tacy źli, nie? I nie, zapom- nie zapominajcie, że ja ma, mają być łapki w górę i mają być komentarze. I zobaczymy, co ja tam muszę jeszcze zrobić. Hmm. Dobra, jeszcze minuta nam została. O, tutaj jeszcze mam ostatnią piłeczkę. Rozpocznij grę szalone karty, wygraj rundę szalonych kart, rozdaję pięć autografów? Pięć? O kurde, co to ma być? Pięć autografów. Jezus, ja nie mam wypad, to ja będę musiała pięć godzin czekać. To, co za... Jej, dałam jednego grafa, dobra. Muszę, a nie, jeszcze trzydzieści sekund, dobra. To ja już się powoli z wami żegnam. Niestety muszę, ym, niestety muszę, no bo... Ale fajną animkę sobie ja kupiłam, patrzcie. Mam pięćdziesiąt sześć chyba animek, dobra, to ja kończę niestety. Mój odcinek to wiecie jaki, bo jak mnie oglądacie i z Krysku, bu... Czekaj, jak to się tam nazywa? Dobra, wszystko róbcie, łapki w górę i tak dalej. Pa!